Tak jak powiedział, tak zrobił. Materiał bonusowy właśnie wjechał specjalnie dla Was, kochani. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Będą to skróty z roku 2024. Zapraszam do odcinka. Czas oczekiwania na załadunek 5 minut i wjeżdżamy. Akcja, akcja! Trzy owczarki wprasowały Chińczyka w drzwi. Twierdził, żebym położył przed drzwiami, bo nie dał rady otworzyć drzwi. Też nie ta! Lecimy dalej. A tutaj za chwilę wrócimy, popatrzcie się. Nawet chyba domu nie widać. Co? Nie przeszkadzać sąsiadów, nie chodzić z parcelami. Ciekawe. Pojechali z tymi paczkami dzisiaj. Najgorsze jest to, że tu nigdy nikogo nie ma. Póki co humor dopisuje. Ha! Shiba sztuk one. Im większa chata, tym większy problem z dojściem do drzwi. Kłamię jak cholera tutaj. Ej, gdzie mnie tutaj przywiało? Kto shop. Fajnie w ogóle, jakby na wjeździe była jakaś tabliczka, że tu jest kurwa 21A. Idziemy przez fryzjera. Speed limit 15. A za karę. Alright. Ja wam szczerze powiem, że ja nie wiem, czy tu jest w ogóle droga. Popatrzcie, jak to jest pozarastane. A pomoc wysłana. Ta trasa jest nie do ogarnięcia dzisiaj. Tam panowie o czerwonych barwach z pubu wracali. Całą drogą sobie szli, zadowoleni. Porażka ta trasa dzisiaj. Hello, sweetie. It's a boy or girl?
Both girls.
Ooh. Right. I cyk. Panie, panie, na tym razem to z paczkomatu se pan odbierze, bo ja to pierdzielę. Całkiem spoko miejscóweczka. Klientka w ogóle jakaś niezadowolona, że w ogóle musiała kurierowi drzwi otworzyć. Sprawić za binem, ale bina nie ma. Po prostu pewnych ludzi nie da się zrozumieć. Prosto w dziurę. Cyk. Się zaczynam pomału wkurzać, bo normalnie miasto duchów. Chipsów na miesiąc. Coś mi się wydaje, że to będzie długi dzień dzisiaj. Gdzieś tu była skrzynka, ale się chyba zmyła. To mi się w ogóle nie podoba. A tu nad głową jest tak. Ha!
Się dzieje, się dzieje. Niech mi ktoś powie, że my mamy łatwą pracę. No to lecimy sprawdzić, czy firma otwarta. Spore zakupy wam powiem. Dobra, mamy tu dwie dostawy. Don't you worry, baby. Kurde, ja wam tu chcę przekazać ważne informacje, a tam Kajtek tak napierdziela. A mamy rodaka. Będę tu krążył jak jastrząb. Dobra, dwie paczki pod Willows, ale na razie nigdzie nie jadę. Pizza wjeżdża. Gadałem się z kobietą, a tu kurde robota stoi, widzowie. Panie kurier. Kurde, szukam, szukam, a to w ogóle nie z tej strony, nie? Co my tu mamy? Oto i ona. Ogólnie tragedii nie ma. 75 stopni. Czy taki streamer wyprasuje, kurde, tak jak żelazko? I jak doszedłeś do tego momentu filmu, to pamiętaj, żeby zasubskrybować, dać lajka, miły komentarz. Ale tu ziółkiem przytegowało. Ta klientka to taka zawsze uśmiechnięta. Właśnie nad tym zastanawiałem. Moja babiczka pochodzi z Chrzanowa. Dobra, farmy ogarnięte, jak widzicie. Kobieta mówi, że słodki jestem. To tak. Jak mi się podobało w Little Port, tak mi się przestało podobać. Folia bąbelkowa. No to ciekawe, kuźwa. Ile tą drogą? Little Port to całkiem spoko się tutaj robi. Ma być dom o numerze 39. O, kuźwa, powiem wam, że nie wesoło.
A tu na tych słupach niby co wisi? Gdzie ty, gościu, tutaj mieszkasz? Będziesz, człowieku, zdrowy? Zaczyna już mi się, kuźwa, ciśnienie podnosić. Taram dadam. Gdzie ja mam z tym iść? I co teraz? Powiedz mi, gdzie ja ci mam się, kurwa, usunąć tym kurwa vanem, co? Czy tu ktoś będzie? Ja mam nadzieję, że to jest jakiś żart. Ha, nie wiem, czy płakać, czy się śmiać. Szczerze powiem, że ja nie wiem, gdzie jest ten Willow Cottage. Dojechaliśmy. Alright. Chodzę tu, szukam, a tu proszę, zobaczcie, jaka miejscówka. Ale jaka jest faza z tym zamkniętym mostem. Ta sama akcja. Tu mam chatę i tu mam chatę. No i tak jak wam mówiłem, The Brambles. Wracamy z powrotem. Ja tego nie ogarniam. No, dla ciebie, dla ciebie. Wyjdzie tu ktoś, czy tak będę stał? I to taka sytuacja. Szczerze powiem, że ja nie wiem, jak tak trasę można poukładać. Ale Lipton. Dobry wieczór. Kurier przybył. O, i co ja robię tu? Co ja tutaj robię? Bez kitu chata jak z teksańskiej masakry piłą mechaniczną. Two more boxes, yeah? Bało. Gdzie ta kurwa piętnastka? Jeszcze tutaj nie byłem. Lecim, lecim na Szczecin. Leave any packages in the oil tank. A nie ma nikogo, normalnie auto stoi. Wejdzie, nie wejdzie. Mnie w ogóle kiedyś pies pogonił, ale widzę, że tabliczka jest. Za chwilę wrócę i kupię te wszystkie maskotki dla mojego Rama Rottweilera. 51 potrzebuję. Do sąsiadów dać. Do sąsiadów się nie wybieram nawet. Kuźwa, ale to jest kupa. Dobra, mamy Polaka, zobaczymy, czy idzie po polsku. Nigdzie nie jadę. Przerwa na kiepka. Ładny. Zdrowie, nie ma w ogóle siły. A mnie te pajęczyny denerwują. To już chyba ten wiek po 40. Dziadek, lepiej żebyś był. Za chwilę się zajszczę w pory. Dawaj, babiczka, dawaj. Uśmiech klientki był bezcenny. Wrócę też po trawy. A jak? Ja się po tym auto jak smród po gaciach. To ja rozumiem. Akcja, akcja! Aha, kotki dwa. Dobra, widzowie, szybkie podsumowanie.
Tam jest zamknięty Rambo. A kto to jest Rambo? Nie twoja sprawa, Bambo.
Tak to mniej więcej wygląda. Żyje tu kto? Kuźwa, nie, niedzielni kierowcy. Żebym tu gdzieś na patio zostawił. Kurde, nie znam tych miejscówek. Mnie to dzisiaj wysłali. Więcej się nie dało.
Kurde, kurde, gdzie ta chata? Spore zakupy, proszę pana. Kurde, to jest właśnie takie najgorsze, jak wjedziesz w taką pipidówę. Widziałeś, że podjechałem i nie wychodzisz? Tak, kuźwa dziesiątka, tu jest. Cóż my tu mamy? Popatrzmy. 4 litry w benzynie. Czemu nie? Widzowie, gramy w szachy? Popatrzcie się na to, ja pierdzielę. Kurde, powiem wam, że to coś jak krew z nosa dzisiaj idzie. Kurde, myślałem, że nowe miejscówki dzisiaj będę miał, jakieś fajne, a tu popatrzcie się. Ta sama kupa, tylko inne miejsce. Wam szczerze powiem, że ja nawet nie wiem, w jakiej ja miejscowości jestem. W ogóle mi się ta trasa nie podoba, wam powiem. A to, że niby gdzie, że drogi nie ma. Tak to mniej więcej wygląda. Parcela do boksu, do boksu parcela. Mam lenia w dupie. 3,5. Zacna sztuka. Kurde, jak ja nie lubię bałaganu. Co to jest? To w Polsce wygląda z tym Amazonem. Skrzynki brak. Farma i Range Rover. Dobra, jest i farma. Koperta jest. Skrzynki nie. Takie ulice główne się fajnie robi, ale w dzień. Bo wieczorem to jak widzicie, długie podjazdy. Użyciem wstrząsnąć. Dobra, tak to się prezentuje. Dobra, pod kolejny adres mamy 7 paczek. Oj kuźwa, nie mam już siły. Mamy kod. Jestem taki kuźwa zjebany, że aż mi się gadać nie chce. Popatrzcie się, jeszcze mam 40 minut na magazyn. Co jak zatrąbię, to wychodzą. Te dwa stopy zawsze idą w parze, szóstka i siódemka. Biorę się z tym czy nie? O Jezus. Masakra. Ale mnie to kurwa irytuje. A przerwana papieroska mała. Kurde, taka fajna pogoda była pod chmurką, fajnie chłodniutko. To wylazło i przedarło się słońce i teraz... No, hał, hał było, tylko kurwa gdzie? Teraz zwróciłem uwagę, poprzycinała. A teraz już jest z powrotem zarośnięte i ma wyjebane. Lepiej 9 worków niż 17, nie? I w parcel konserwatorem. Choć paczka na tylne drzwi. Kurwa, nie chce mi się tam dymać. Hello?
A co oni do tych kopert wkładają? Ładnie czekałem, aż pan wyjdzie, ale nadużył mojej cierpliwości. Bardzo ciekawa sytuacja. Słuchaweczki gamingowe. Całkiem spoko. Ja sobie wypraszam, kurwa, nosić takie ilości. Uj. Czy wy to widzicie? Prześladuje mnie. Kaj, nie krzykaj na mnie. Znasz mnie dobrze. Pani, kurier idzie. Proszę o szybkie otwarcie wrót. Ładny kuźwa kloc. Troszkę tego dzisiaj jest. Że są takie chaty, że ludzie codziennie zamawiają. Nie ma dnia, żeby czegoś, chociaż malutką kopertę, naklejeczkę. Temat pukania nie wchodzi w grę w ogóle. Alright. Thank you. Zegar na ścianę sztukłem. A to, że skąd się niby wzięło, jeszcze zimy nie ma. Co ty, człowieku, robisz? Zobaczył, że droga zamknięta i tutaj wyhamował, aż żwir poleciał. Już chyba wiem, co wypompowywuje. Ha! Zaciągłem pięknie. Fuh, tutaj mam bodajże jeszcze dwie dostawy. Dobra, widzowie, jak widzicie, 4 wory poszły. Straszna zwała, widzowie. No problem, mate. Yeah, I know, but fucking which way? Gdzie tu sens i logika? No i pewnie jest codziennie tralalala i ściana przez łóżko wypchana. Jest co robić dzisiaj. Aż sam się zastanawiam, jak to mi dzisiaj pójdzie, póki... A tutaj to jeszcze chyba nie byłem. Iś, panie kolego, nie czekam na pana. Kurde, za te ostatnie miesiące to te Angole, co mnie tutaj tak ubóstwiają, jaki ty kurier jesteś super. Powinni mi jakąś whisky, kurde, za 500 funtów kupić. Albo chociaż jakieś kuźwa czekoladki. Tylko to wiecie, jak z Angolami jest. Ciu, ciu, ciu. Fajny chłopak jesteś, ale pakuj mandżur i sobie już wracaj do swojego kraju. Ha! I to jest właśnie to, widzowie. Najgorsza farma w tej okolicy, nie? Mill Cottage, koperta sztukła. Listownik jest, jest, ale... I widzowie, znowu jest problem z tą samą farmą. Half Penny Toll Farm, nie? Dobrze, że stąd jeszcze nie odjechałem, bo dla klientki mam jeszcze kopertkę tutaj, nawet nie wiedziałem. W ogóle czemu mam z dwóch worków robić? Najgorsze jest to, że mi się sikać chce, a tu nie mam za bardzo gdzie. Front door, front porch.
Kurde, jaki kurczak fajny. W Hite Lodge. Ha, White Lodge. Jak mnie nie wpuszczą, to zrobimy nowy content. Jazda z barierkami. Ha! Nie no, żartuję. No i tak to się kuźwa prezentuje. Kurde, jeszcze trochę jest, co? Dobra, ciśnijmy to. Dobra, lecimy do ziomala. Ha. Kuźwa, w bina wjechałem. Ha. Dobra, kochani, mamy age verification. No i się ściemnia, jak widzicie. Ale kurde, padaka, co? Kurde, jest godzina 7, a wrażenie, jakby już chyba koło 10 było. Te kobitki tak pomalutku otwierają, no ale z drugiej strony im się nie dziwię, nie? Więcej kuźwa stopów się nie dało napierdzielić w jednej pipidówie tutaj. Wejdź, jeśli śmiesz. Kurde, wypiłem tego zajzajera, co niby skrzydeł ma dodawać, a wiecie, co dodał? No, gadu, gadu, a z robotą w dupie. Powiem wam, że się tu kurde wpierdzieliłem. Taka sytuacja. Taki to pożyje, co? Najgorszy okres na kurierce, widzowie. Tiriririririri. Tobie nie za dobrze? Co? No, miał. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Hej! Kuźwa, co tu się dzieje?
Dobra, jak się wam materiał podobał, to zostawcie coś po sobie, jakiegoś miłego komentarza, zasubskrybujcie kanał oczywiście. Wsparcie, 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 lecimy po 1000 subów. No i co? I widzimy się w następnym materiale. Hejo bongo, ejo!